Panie, panowie, dzień dobry w kolejnym filmie, a może jednak zrobimy to troszkę inaczej.
Drodzy widzowie, ponieważ zbliżamy się do 2000 subskrypcji, a jak wiadomo motocykle kojarzą się z wolnością, to jestem w najlepszym miejscu do tego, bo pod kopcem Kościuszki w Krakowie, aby ogłosić mały konkurs. Jeżeli chcecie w nim wziąć udział, wystarczy zostawić komentarz pod tym filmem dzisiejszym, a osoba, która zostanie później wylosowana, otrzyma coś takiego. O, proszę bardzo. To jest napis Wolność, ale on jest specjalnie zrobiony, jest jedyny taki na świecie. O, jest takim uchwytem. I w niektórych motocyklach, szczególnie w motocyklach Harley Davidson Twin Cam, można umieścić ten napis za klaksonem. Także jeżeli chcecie mieć taki dedykowany napis Wolność, bardzo proszę o udział w konkursie. I pozdrawiam serdecznie, dziękując za oglądalność, dziękując za Waszą uwagę, za Wasze komentarze, kontakt i dobre słowa. Pozdrawiam.
I nie byłbym sobą chyba, gdybym czegoś nie dodał. Losowanie konkursu będzie wtedy, kiedy przekroczymy 2000 subskrypcji, a osoby, które zostawiają komentarz, oczywiście proszę, żeby były nieutajnionymi subskrybentami. A dziękując Wam, dziękuję przede wszystkim za to, że jesteście na kanale. W ostatnich 28 dniach unikalnych widzów było 30 500, co dla mnie jest niesamowitą liczbą oglądających. Za to dziękuję. Natomiast wracających widzów na kanał ciągle jakby jest 6300. Dlatego zapraszam do subskrypcji. Jeżeli będzie tych subskrypcji 2000, to losujemy nagrodę. A teraz zapraszam Was na film z dzisiaj z pięknym widokiem z przejażdżki z Grzegorzem. Dziękuję, trzymajcie się, do zobaczenia gdzieś na drodze i na kanale Edi na motocyklu.